Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku opowiem Wam o pewnej funkcji wspierania, czyli tak zwanym sponsoringu, którą macie u mnie na kanale dostępną dla każdego z Was. Nie ujmując, ujmując, nie ujmując, czy ujmując. W każdym razie też jak widzicie, fryzjer jest nadal zamknięty, więc może fryzura może być nie wyjściowa, ale mniejsza z tym. Akceptujecie mnie takiego, <laughs> jakim jestem. Także nie ukrywając, będę sobie zerkał na monitor, żeby wam wszystko dobrze wytłumaczyć, ale nie zwracajcie na to uwagi. Tak trudno nie zwracać uwagi, jak ciągle będę patrzył w monitor. Pod każdym filmem macie taki przycisk jak wesprzyj. Jest to wspieranie przez widza dobrowolne, czyli taki miesięczny abonament. Decydując się na to, zgadzacie się po prostu dodać swoją kartę bądź PayPala, czy jakie tam są wszelkie płatności i raz w miesiącu będzie ściągana od was z konta pewna kwota, którą sobie tam wybierzecie. Jest raz, dwa, trzy, cztery, jest 5 poziomów wspierania, które są zależne od kwoty i im wyższa kwota, tym większe macie korzyści oraz bonusy. Są takie poziomy jak kozaczek, kozak, większy kozak, mega kozak i ultra kozak. Do tych poziomów są kwoty jak 5 zł, 10 zł, 15, 40 i maksymalna kwota to jest 100 zł. Właśnie zależnie od poziomu i kwoty macie dostępne różne bonusy oraz różne korzyści, które wam przysługują za wspieranie mojego kanału. Najmniejsza kwota 5 zł obejmuje was różnymi plakietkami, które z czasem się zmieniają, po prostu im dłużej mnie wspieracie, tym macie lepszą plakietkę oraz dostęp do różnych emotikon stworzonych indywidualnie przez mojego grafika dla was z moją twarzą, różne gify, nie gify. Macie kolorowy nick na czacie, na każdym streamie, na każdej premierze, na każdym czacie na żywo, dzięki czemu waszą wiadomość zauważam od razu. Wszelkie opisane korzyści oraz bonusy macie właśnie, jeżeli klikniecie w ten przycisk, macie opisany poziom, na przykład kozaczek, kwota 5 zł i jakie z tego macie korzyści oraz bonusy. Tak samo co wyższy poziom, tym jest tego więcej. Polecam wam to zobaczyć, obczaić, bo naprawdę na przykład można wystąpić w moich odcinkach, można ze mną pograć oraz zdobyć produkty z mega rabatem od Roccata czy innych firm współpracujących z moim kanałem. Także myślę, że jest warto, obczajcie to sobie, bo naprawdę jest to fajna opcja, zwłaszcza ta najtańsza, najdroższa ma również super opcję, na przykład też uwzględnianie w każdym odcinku na początku bądź na końcu odcinka waszych ników i tego, ile mnie wesprzeliście finansowo. Także na filmie wam się wyświetliły wszelkie instrukcje, co i jak, wam też polecam zobaczyć. No i w sumie to na tyle, nie będę przyciągał, także obczajcie sobie i to na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Na razie.
Now I'm here alone, facing.